Z jakiej jesteście drużyny?
Czechy!
Czechy. Przedstawcie się, ty jesteś?
Klaudiusz. Mateusz. Piotrek. Dominik.
Jak wam idzie?
Dobrze. Jeden mecz wygraliśmy, a jeden zremisowaliśmy 0-0.
Ile goli strzeliliście?
1.
Jeden gol, ile goli się udało wybronić? Kto jest bramkarzem?
19.
Kto jest bramkarzem?
Teraz do mnie.
Teraz Dominik, zmieniacie się, tak? Podoba się wam turniej?
Tak.
Jak często byście chcieli grać w takim turnieju?
A co tydzień?
Co tydzień?
Ja codziennie. Nie, ja w każde soboty.
W każdą sobotę, ty? Jak często byś chciał grać?
Co ty?
Co tydzień. Dobra. Chcecie kogoś pozdrowić?
Ja chcę pozdrowić pana Karola! Ja chcę pozdrowić mamę i tatę, żeby widzieli, jak ja gram.
Tak, rodzice chcesz pozdrowić, żeby wiedzieli, jak chcesz grać. Ty chcesz?
Ja nie. Ja też nie.
Kto jest waszym trenerem jeszcze powiesz?
Dawid Góra.
I w jakiej grupie trenujesz?
Del Piero.
Dawid Góra, mój też.
Też.
Też? Ty trenujesz w jakiej grupie?
Lewandowski.
Kto jest twoim trenerem?
Pan Karol.
Dobrze.
Góra taki, co uczy bramkarza piłkę?
Z nim trenuję.
W jakiej grupie?
Lewandowski, mój trener pan Karol.
Dobra. To co, chłopaki, dziękuję za uwagę. Drużyna Czech pozdrawia.